Rozmawiamy z Zygfrydem Kuchtą, kierownikiem, a w zasadzie szefem polskiej delegacji tutaj w Danii. Przed laty wspaniałym zawodnikiem, potem równie znakomitym trenerem. Panie trenerze, jak atmosfera w drużynie przed dwoma chyba najważniejszymi meczami w tym turnieju?
No, każdą atmosferę wynik kształtuje. Tutaj osiągnęliśmy cel, który był zakładany na wstępie, czyli wyszliśmy z grupy z punktami. Pierwsze mecze z Białorusią również skończyły się tym, iż zdobyliśmy punkty. To buduje atmosferę na pewno i wynik zawsze kształtuje to. A poza tym nawet bez tego przed samymi mistrzostwami, czy w trakcie jeszcze, kiedy te rezultaty nie były znane, to ta atmosfera jest naprawdę dobra i zespół widać z boku, kto obserwuje, że jest to scalona grupa.
Dzisiaj pełni pan funkcję wiceprezesa Związku Piłki Ręcznej w Polsce do spraw szkoleniowych. Jest pan również szefem Rady Trenerów. Jak ocenia pan pracę sztabu szkoleniowego na chwilę obecną, jeżeli chodzi o ten turniej?
No zawsze po odbytej imprezie i po osiągniętym wyniku ta ocena jest dokonywana. Z reguły nie dokonuje się tej oceny w trakcie imprezy. Już no, turnieje, które były przed, świadczyły o tym, że ta praca szła w dobrym kierunku, ponieważ osiągaliśmy wyniki, które były zadowalające i można było snuć prognostyki, że w imprezie będzie rezultat osiągnięty taki, który był zakładany.
Wiadomo, przed nami szansa wciąż na walkę o medale, ale patrząc na układ tabeli, w zasadzie można już powiedzieć, że jesteśmy w ósemce najlepszych drużyn Europy. To też jest już jakiś sukces, biorąc pod uwagę, jak wyrównana jest tutaj stawka.
No na pewno jest to sukces, zważywszy na to, że zespół ciągle jest w budowie, że dużo zawodników, którzy dawniej byli siłą tego zespołu, przestało już grać w reprezentacji. Ale zespół mozolnie pnie się do góry po stopniach tej imprezy. Nie przychodzi to łatwo, bo nie ma na Mistrzostwach Europy łatwych przeciwników w każdej grupie. Z reguły wszystkie mecze są wyrównane i o wyniku końcowym nie można powiedzieć nawet w połowie meczu. Także to ósme miejsce czy siódme, które już jest osiągnięte, nie zadawala zespołu i chciałoby się dokonać następnego kroku, a tym następnym krokiem byłoby zwycięstwo nad reprezentacją Szwecji.
Może ostatnie pytanie zadam na temat organizacji tej imprezy. Tak jak powiedziałem, no, za panem w zasadzie całe życie związane z piłką ręczną, jak dotąd. Był pan na wielu wielkich turniejach, na Igrzyskach Olimpijskich. Jak ocenia pan Mistrzostwa Europy w Danii pod kątem organizacyjnym?
Pod kątem organizacyjnym jest załatwione to, co podstawowe, co powinno być załatwione. Nie jest nic poza wychodzące. Na pewno organizowane imprezy w Polsce, jeżeli nie na takim, to na wyższym poziomie są organizowane i nie musimy się wstydzić tego, co my robimy jako związek, to co robią miasta, które organizują imprezy. Jedynego, co można zazdrościć, to dużego zainteresowania kibiców, ale to zainteresowanie kibiców również jest po części naszych kibiców, ponieważ no, można zauważyć w transmisjach telewizyjnych, jak duża liczba naszych kibiców wspiera nasz zespół, ale patrząc na mecze Duńczyków, to zawsze jest pełna hala i to sprawia wrażenie. Na innych imprezach, na których bywałem do tej pory, również tam, gdzie nie grają gospodarze, ta frekwencja jest spora, jest duża i to jest ten czynnik, którego możemy zazdrościć.
Dziękuję bardzo za rozmowę i trzymam kciuki za dzisiejszy mecz ze Szwecją.